Cześć i znów widzimy się przy moich akumulatorkach. O, tak widzicie, tutaj się prezentuje podłączony Franek. Mówiłem Wam, wspominałem Wam o tym. Może to nie wiem, czy to będzie tak widać na filmie, ale te cele są trochę powysadzane. Nie wiem, czy on był przymrożony, czy to od niewłaściwego użytkowania, ale o, widzicie. Tak wygląda na tą chwilę busbar, czyli po prostu jest na akumulatorze. Tutaj z korytka wychodzi przewód, on wychodzi z falownika, korytkiem tutaj, na razie sobie tutaj wychodzi pyk. I tutaj idzie do Franka plus i tutaj z Franka jest od razu zrobiony busbar i idzie plusik na tamtego mojego nowego traktorka rocznego. I jak to wygląda? Słuchajcie, rozłożenie tutaj natężenia. No bo co? Pytaliście tutaj, co się dzieje z tymi przewodami, co tutaj się dzieje z ładowaniem. No dzisiaj mamy piękną sytuację, mamy tutaj ładne ładowanie. No teraz już jest trochę mniejsze, bo dochodziło pod 8 kW, ale nieważne. Zobaczcie, tutaj sobie wpada takie 123 ampery. Na przewodzie pokazuje miernik Unita troszkę więcej, no ale tutaj no to odczyty to już jest, tak to jest z tymi miernikami, że jeden to, jeden to. Ale nie o to Wam chodziło. Chodziło Wam o to, co się dzieje z ładowaniem, co się dzieje z amperażem między tymi akumulatorami. A no słuchajcie, zaraz Wam powiem, ja Wam odpowiem na to pytanie bardzo prosto. No nic się nie dzieje złego. Robi się to, co powinno się robić, czyli działa fizyka. Zobaczcie, dochodzi 128, prawda? No, a teraz busbar idzie na drugi akumulator. I na drugi akumulator idzie 63, czyli praktycznie idealnie połowa. Słuchajcie, to jest stary złom, 10-letni, a tamten, jak wiecie, to jest roczny akumulator. Zobaczcie, 0 BMS-ów, 0 kombinacji, dwa zwykłe akumulatory trakcyjne i co? Zwykły busbar, połączenie i moce się rozkładają w sensie tutaj natężenia jak należy, tak? Jeszcze raz Wam pokażę. 124, 62. Idealnie połowa. Fizyka robi swoje, niepotrzebne żadne busbary. Także słuchajcie co. Standardowo. Bawimy się w off-gridzik. Widzicie, jak wygląda sytuacja. Sieć jest cały czas online, ale nie używamy sieci. Tak jak już Wam pokazywałem, harmonogram mamy ustawiony, zero ładowania z sieci. Oczywiście zdarzyło się już dwa razy w przeciągu tygodnia. Chyba w czwartek wyssałem magazyn i potem wyssałem go w sobotę. No ale myślę, że dzisiaj znowu stanie na nogi. Zobaczymy, czy jutro też będzie ładny dzień. Zobaczymy, jak wyjdzie ten marzec na takim już, powiedzmy, poważnym off-gridzie. No bo słuchajcie, Tutaj powinno być około 25, z tego brałem już ponad 20, więc sumarycznie w tych dwóch klockach powinno być 45 kWh magazynu. Dużo, mało, zobaczymy, czy wystarczy. A tymczasem co? Piękna pogoda, piękne słońce. Powolutku zaczyna nam już schodzić. Czyste niebo. No, myślę, że dzisiaj będzie 40 parę kilowatogodzin produkcji i praktycznie wszystko w akumulatorze. Cześć!